Hej, cześć siemanko, witajcie w kolejnym odcinku The Spirit and the Mouse. Ostatnio dostaliśmy się do północnej części miasta i kontynuujemy pomaganie ludziom. Zobaczymy tutaj, jakie problemy mają tutejsi mieszkańcy. Co my tu mamy? Szef ma Michael, Hotel Eclair, Hotel Devil. Okej. Pierwszy mieszkaniec. Co my tu mamy? A, nie dotykaj lamp. Jak wiele razy muszę ci o tym mówić. A, jesteś naprawdę nieznośnym bratem. Przysięgam, nie dotknąłem niczego. To są po prostu stare, zakurzone lampy. Kogo to obchodzi? Te lampy są stare i wartościowe. Mam ważnych klientów przychodzących jutro, żeby je kupić. Nie mogę czekać. Nie mogę się doczekać, aż mama wróci z swoich wakacji. Żebyś poszedł z nią do domu. Jesteś miła, Juliet. No to jest Juliet i Julien. Mam nadzieję, że twoi klienci nie polubią tych lamp i ten shop będzie nawiedzony. Ten sklep będzie nawiedzony przez złe dusze. Przepraszam, po prostu proszę, żebyś trzymał swoje ręce w kieszeniach i nie dotykał niczego. Ale przysięgam, że to nie byłem ja osobą, która włączyła lampy. Muszę dokończyć robić raport i będziemy w domu i pójdziemy do domu. Julien, próbujesz mnie wystraszyć? Mówiłem ci, żebyś nie dotykał lamp. To nie ja, przysięgam.
Oh.
Jeśli to nie ty i to nie mi, to nie ja, to może to duch? Nie mów bez sensu, Julien. Była wielka burza wcześniej. Prawdopodobnie uszkodziła jednostkę zasilającą na dachu. Dobrze wiesz, że boję się duchów. Nie doczytałem. Muszę wracać do pracy. Szybciej skończę, szybciej pojedziemy do domu. A co jeśli twój antyczny sklep jest nawiedzony?
Proszę, nie róbcie nic tam złego, duchy. Jesteśmy niewinni. Ktokolwiek, pomóż nam. Okej, czyli mamy nawiedzony dom. Nawiedzony sklep tak naprawdę. No dobra. Jak tam się dostać? Bo to będzie największe pytanie pewnie. O. A nie, to tutaj. Po prostu więcej energii. Tutaj. Okej. O. Czy. O, tutaj się nie dostaniemy. Tutaj też nie widzę żadnego przejścia. Może tutaj jakieś coś od tyłu. O, na to się mogę wspiąć. Nie za dużo mi to dało. O. Tutaj też takie niedziałające. O. Czegoś takiego jeszcze nie mieliśmy. Okej. O, to wygląda jak miejsce, żeby się wspiąć. Okej. Wszystko tutaj nie działa, widzę. O. Zaraz sprawdzimy. O, i mamy. No i Kiblin Boxa. Tak, chcemy go włączyć. 30 energii. Bezproblemowo. Jam. Hello world. Tak, oczywiście, że znajdziemy kibliny. Tylko pokaż nam, gdzie są. O, są tylko dwa.
Okej. Uuu. Tutaj mamy jeszcze. Okej. I skrócik chyba. Okej, zagadajmy, o co chodzi. Senior. O. Stary po prostu jest. O. Hello. Kim możesz być? Jestem myszką. Jesteś myszką. Asystujesz Lumionowi. O, rozumiem. Co taki stary kiblin jak ja może dla ciebie zrobić, mała myszko? A, chcesz mi pomóc? Ach, z przyjemnością przyjmę twoją pomoc. To już będzie jakiś czas, od kiedy strażnik duszy tutaj przybył. A kolejna para rąk, żeby naprawić ten cały bałagan, jest więcej niż wskazana. Kiblin Box zapewnia prąd dla kilku pobliskich budynków. Są połączone serią małych elektrycznych skrzynek. Elektryczne skrzynki, takie jak ta. I od kiedy ta okropna burza z wcześniej wszystko tutaj, jakby tutaj to powiedzieć, wszystko tutaj poprzestawiała. Muszę znaleźć kod bezpieczeństwa dla każdej skrzynki. Niestety cały tutaj założony system jest dosyć pomieszany, jak widzisz. Miałeś chwilę czasu, żeby pomóc takiemu kiblinowi staremu jak mi? Oczywiście. Wspaniale. Pozwól mi trochę wyjaśnić więcej o tych boksach. Potrzebujemy zrestartować 3 boksy. Znajdziesz jeden, jeśli znajdziesz jeden, będziemy robić je po kolei, jeśli nie masz nic przeciwko. Okej, zacznijmy z tym. Widzisz te 3 symbole?
Okej. Powinien być kolejny box na końcu kabla z takim znaczkiem. Jeśli chcesz znaleźć kod zaczynający się od niego. Niestety kable są wszystkie poplątane razem. Powiem ci, kiedyś to... Przepraszam, gubię się. O, trochę setki lat w tym biznesie i nigdy <laughs> nie spotkałem tak słabego zarządzania kablami. To nigdy nie składał pewnie komputerów. Mów do mnie, kiedy znajdziesz ten symbol. Chodzenie jest zbyt męczące dla moich starych nóg. Okej, czyli mamy znaleźć... Okej, to będzie ten środkowy. On tutaj tak idzie, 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 idzie. Tam. O, crazy. Tu. 9, 9, 9, 8. Okej. 9, 9. Wait. Wait, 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 wait. 9, 9, 9, 8, okej. Brakowało mi jednej. Jakbym zrobił tak. O. Okej, wypróbujmy. A, to ten kod. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, mała myszko. Ale jeszcze nie skończyliśmy. Spróbujmy następnego boksa. No faktycznie on prędkość to ma potężną. Okej, lecimy za nim. Okej, co my tutaj mamy? Zakładałem, że oni próbują tutaj rozłączyć, ale one pracują trochę inaczej. Potrzebujemy kodu boksa połączonego do 101 box.
Naprawdę przepraszam, że musisz się tym zajmować, myszko. Ale to bardzo miłe z twojej strony, że mi pomagasz. Okej, powinieneś znaleźć box 101 gdzieś w okolicy. Podążaj kablem, zaprowadzi cię do właściwego kodu. Poczekam tutaj. To jest bardzo dużo wysiłku dla starego kiblina. Okej, czyli potrzebujemy 101. 101. Jaki tutaj mamy? To nie ten. To nie ten. To też nie ten. Okej. Czyli powinniśmy się tutaj gdzieś cofnąć. Okej, a ten? O, ten to już w ogóle. O. Okej. O, tu mamy 101. Dobra, to teraz lecimy kablami. Tu, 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 tu. O. No ktoś naprawdę się tutaj dobrze bawił, układając te kable. Dobra, to był... Chwila. Zgubiłem je. Dobra, to jest ten, co tam idzie. Okej. 3, 2, 2, 5. Okej. 3, 2, 2, 5. 3, 2, 2, 5. 3, 2, 2, 5. Okej, spróbujmy. A, to właściwy kod. Okej, naprawmy ostatni. Okej. Czy mogę tutaj po prostu do niego spaść z dachu? Mogę. Ach, amortyzacja bardzo dobra. Okej, spójrzmy na ten box. Tak, ten powinien być wystarczająco prosty. To bardzo stary model wymagający kodu, który jest podzielony pomiędzy różnymi boksami.
Finałowy kod jest kombinacją numerów czerwony, zielony, żółty. W tej kolejności. Zrobili tą rzecz trochę zbyt skomplikowaną. Bliżej temu do spaghetti niż poprawnego systemu zasilania. Ach, moje plecy zaczynają boleć. Odpocznę tu przez chwilę. Wróć do mnie, kiedy znajdziesz kod. Okej. No. Chwila. To może zacznijmy po kolei. Czerwony. Czerwony idzie gdzieś... W sumie czerwony z zielonym idą razem tutaj. Czerwony idzie tu. Tak, chwila, czy to jest ten czerwony? To jest jakiś dziwny. Dobra. Chodźmy po kolei. Czy to jest na pewno ten czerwony? Wygląda jak ten czerwony. Dobra. 0,2. O, 0,2. Teraz idziemy na górę. 0,2. Okej. I... O, trochę ciężko tak spojrzeć. Dobra. 0,2. To jest... Widzę, że to jest ten kabel, który idzie tu. Okej. 028. 028. Oj, oj, oj. 028. Ja sobie to powtarzam, żeby nie zapomnieć. 028. Okej. Nie bardzo cokolwiek tutaj dają mi zobaczyć. 028. Chwila. To nie jest ten? 028 to jest chyba ten. 0285.
0, 2, 8, 5. Okej, wypróbujmy. A, zgadza się. A, wierzyłem, że możesz naprawić wszystkie boksy. Teraz powinniśmy być w stanie zrestartować całą sekwencję jak raz w moim college'u. Dziękuję ci za wszystko. Nigdy nie byłbym w stanie zrobić tego sam. O. Moi koledzy byli odpowiedzialni za to, żeby pomagać, ale teraz odeszli gdzieś. Młodzi w tych czasach. Tak więc odejdę, mała myszko. Do zobaczenia i powiedz cześć Lumionowi ode mnie. Okej. To tutaj jedno mamy już za sobą. Jak tam będzie kolejne? W kolejnym lecimy... Tam jakiś był z pluszakiem. Tylko gdzie dokładnie? Tam. Okej. Jakby tutaj do niego wejść. Spróbujmy może tędy. Czy coś tutaj będzie? O, na pewno będzie rower. Okej, może nawet tutaj będzie faktycznie przejście. O, to jest chyba nawet kolejna osoba, której możemy pomóc. Ale zanim to, dokończmy tą jedną. O, dzień dobry. Hello. Kraj. Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Kim jesteś? Ach, więc jesteś tym, o którym wszyscy mówią. Byłem odpowiedzialny, aby pomagać moim kolegom w tej alei, żeby naprawić Kingpin Boxa. Ale usłyszałem ludzi w sklepie i mówili o duchach. Jestem zbyt przestraszony, żeby wrócić. Boję się duchów. A ty? Czekaj. Czy ty jesteś duchem? Bu.
Oj. Zostaw mnie samego. Oj. No. No troszkę... O. Okej. Oj. Czy ja to sobie sam utrudniłem chyba? Okej. A, czekaj, nie wyglądasz w sumie na ducha. Wyglądasz jak mysz. A co jeśli jesteś duchem myszą? To było w sumie proste, wystarczyło go trochę postraszyć. Widzicie, strach rozwiązuje wszystkie problemy. Okej. Możemy naprawić tego Kibblin Boxa. No, poszło dość prosto. Wystarczyło pomóc jednemu starszemu dziadkowi i zastraszyć jakieś dziecko. Brzmi łatwo. A jak ja tam wchodziłem? Chyba tędy. Chociaż czekaj. Nie, to nikt nie potrzebuje. A nie, potrzebuje w sumie. Dobra, muszę zresetować Kibblin Boxa, nieważne. Chciałem od razu iść już do ludzi, rozwiązać całą sprawę, ale byłoby za szybko. Okej. Jeśli dobrze pamiętam, Kibblin Box był tutaj, za tą ścianą. Dokładnie. Okej. Do it. Resecik. Jesteśmy na to gotowi. I wszystko ładnie zakończone. Dawaj nagrodę.
Okej. Dzięki za pomoc nam. Zapewnimy elektryczność do tej części miasta. Do zobaczenia niedługo, myszko. Okej. I wracamy. Może jeszcze będziemy mogli ich postraszyć. Dobrze by było. Sprawdź Juliena i Juliet. Julien, Julien, światła wróciły. Czy to znaczy, że duchy odeszły?
Hmm.
Nie mam pomysłu. Duchy wciąż są tutaj? Julien, co jeśli są tutaj? Przyciągniesz ich. Czego nie mogę usłyszeć? Myślę, że naprawdę odeszły. Wracajmy do domu, Juliet. Jestem zmęczony i głodny. Pozwól mi to dokończyć naprawdę szybko i wracamy do domu. Muszę sprawdzić kilka rzeczy przed wyjściem. Okej. Przepraszam za te wcześniejsze złe słowa. Mam nadzieję, że sprzedasz jutro tonę lamp. Nie przejmuj się tym. To, co się liczy, to to, że wszystko jest teraz ok. Dalej, dalej, Juliet. Skończ swoją robotę i chodźmy do domu. O, kolejna energia. Lumiona zdrajcy. A myślę, że on będzie finałowym bossem, jak nic. O. No i mamy. O, o wilku mowa. Myszko, to ja, Lumion. Poczułem energię dobiegającą stąd. Sprawdziłaś, że ludzie są szczęśliwi. Jestem pod wrażeniem dla tak marnego gryzonia. Ale wyczuwam trzy więcej strapione umysły dookoła ciebie. Twoja robota nie jest skończona. Powodzenia. Okej. Dzisiaj mieliśmy duchy, a w kolejnym odcinku będziemy dalej zwiedzać naszą dzielnicę. Jeśli się podobało, możecie zostawić lajka, napisać, czy też byście postraszyli ich duchami i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!